Tygodnie ewangelizacyjne. Tydzień ewangelizacyjny w Dzięgielowie jest wydarzeniem o ponad 70-letniej tradycji. Wszystko rozpoczęło się w Miechowicach w 1950 roku na bazie zakładów matki Ewy Tille von Winkler, Ostoja Pokoju, a w 1957 roku przeniesione zostało do Dzięgielowa, gdzie było kontynuowane w oparciu o diakonat Eben-Ezer. Od ponad 20 lat Centrum Misji Ewangelizacji jest odpowiedzialne za organizację tej największej w Europie Środkowej ewangelizacyjnej akcji namiotowej. Corocznie na początku lipca przez 9 dni od 10 rano do 22 wieczorem odbywają się tutaj koncerty, wykłady, spotkania, seminaria, warsztaty dla dzieci, dla młodzieży i dla dorosłych. W sumie każdego dnia uczestniczy w programie od 1500 do 3500 osób. Główne punkty programu transmitowane są przez internet i oglądane na żywo przez około 1500 osób dziennie, a przez cały czas dostępne są także na naszym kanale YouTube. Przy realizacji programu uczestniczy około 300 wolontariuszy. Są to pracownicy wśród dzieci, wśród młodzieży, seminarzyści, obsługa techniczna, kamerzyści, akustycy, elektrycy, służba żywienia, medycy, różne profesje. Młodszymi i mniej liczebnymi od Dzięgielowskiego są tygodnie ewangelizacyjne w Mrągowie i w Zelowie. Ten zelowski organizowany jest wspólnie z Kościołem Ewangelicko-Reformowanym. Celem tygodni jest wyjście naprzeciw osobom poszukującym relacji z żywym Bogiem w osobie Jezusa Chrystusa. Jest to też możliwość lepszego poznania Ewangelii poprzez uczestniczenie w wykładach czy studiach biblijnych. Specjalne cykle seminaryjne poruszają także aktualne tematy społeczne.